Gry, o których nikt nie pamięta.
Każda piękna chwila ma swoją datę ważności. Ktoś kiedyś. Wiem, że brzmi to jak cytat z demotywatorów wrzucony na Facebooka przez ciocię twojego kolegi, ale nie ma to znaczenia.
Jadwiga Pompon.
Dzisiaj o grach, które niegdyś były
Ja pierdolę, Club Penguin? Dobra, okej, już mi się ten materiał podoba. Let's get it. Już mi się kurwa podoba. I Transformice. Transformice miałem. Ej, kiedyś była taka gra. Może ona tu jest. Czekaj, nie chcę se kurwa. Nie ma. Kiedyś była taka gra. Kojarzycie taką grę na przeglądarkę? To była flashowa gra 2D i byłeś takim rycerzem z takim wielkim. O, multiplayer to było. I byłeś z takim wielkim mieczem, kurwa. I levelowało się i w ogóle i przechodziło się różne levele, nie Margonem. Była takie w 2D to było, w 2D to było. Kojarzycie coś takiego? Nie Maple Story, nie Swords and Sandals. I chyba to było turowe, że można było się na Adventure Quest. Poczekaj. Tak, kurwa, to to! O kurwa, a to istnieje jeszcze? Takie coś, kojarzycie to w ogóle? Było takie 2D i się chodziło i klikało i kurwa. Kojarzy to ktoś w ogóle? Ja pamiętam, że ja w to grałem, kurwa, jak byłem mały w chuj. Zacząłem mieć chyba 30 lat, no nie stary. Normalnie miałeś questy. To było w ogóle chyba na miniklipie, jak dobrze pamiętam. Ja to znalazłem chyba na miniklipie. Naprawdę nie znacie tego, kurwa? Ja pierdolę, ja już nie mam kurwa z kim już gadać o takich rzeczach. To jest pojebane, stary. <laughs> W ogóle zajebisty tytuł. Worst MMO ever. Ja to zawsze grałem w jakieś gry, kurwa, niedoceniane. Zawsze niedoceniany. Nie wiem, no to widocznie to jest gra typu kojarzę ją tylko ja i kurwa założyciel gry, nie? Segment sponsorowany Vinted. Przypominam wam, że Vinted jest aplikacją darmową do pobrania. Sprzedający nie ponosi żadnych opłat i też ważne jest to, że można wystawiać elektronikę. Jest też taka usługa jak weryfikacja elektroniki. Ona polega na tym, że w momencie, kiedy sobie kupujecie jakiś tam sprzęt elektroniczny, to możecie sobie też taką usługę wykupić, która polega po prostu na tym, że osoba sprzedająca wysyła jakby ją do centrum weryfikacyjnego, tam zespół specjalistów sprawdza, czy wszystko działa i później ty dostajesz info zwrotne i dostajesz po prostu elektronikę sprawdzoną. Bardzo fajna opcja. Jeśli chcecie mój Vinted, to moja nazwa to jest Real podłoga Young Multi. Zazwyczaj wrzucałem same takie rzeczy, powiedzmy, takie wiecie, pomiędzy. Tym razem, powiem szczerze, z bólem wrzucam te rzeczy, ale ja wiem, że ja ich po prostu nie założę. Koszulka Vilon, moi drodzy, to jest w kolaboracji z Stone Cold Skull Tea. Tak ona wygląda. Tył jest oczywiście taki, Vilonowy, wiadomo. Cena jak cena, 400, no raczej taniej Vilona w tej kolaboracji nie znajdziecie. Na Grailu, jak ja ostatnio patrzyłem, było 200 dolców, nawet więcej, więc no tak to wygląda. Puffer Vest. Jeśli nie chcecie nosić Monclera jak wszyscy z Warszawki, to macie Racer Worldwide nowa, ani razu nie założona kurtka. Tak się prezentuje tył. Kolejna rzecz to też jest, moi drodzy, z Racera. Tym razem, moi drodzy, bluza. Bardzo fajna. Camo. To jest z takiego materiału trochę sweterkowego. Ona też była założona dwa razy maksymalnie. No po prostu jest na mnie zbyt krótka niestety. To jest naprawdę cropped fit. Ona jest szeroka, ale jest naprawdę krótka. Legendarny item. Może ktoś będzie chciał kupić, może nie. Spodnie, słuchajcie. Szkieleton denim. Ale uwaga, nowiusieńkie. Rozmiar dość mały, bo to miały być spodnie w ogóle dla Zuzy. Więc jak ktoś by chciał sobie zakupić takie spodzieniaszki, to może sobie zakupić taki. Kolejna bluza, Jaded London, słuchajcie, za 90 zł. Tańsza pozycja dla fanów White Widow. Taki zip, to taka o, to jest rozmiar M. Bierzesz udział na przykład w turnieju Counter-Strike i rozpierdalasz myszkę sobie o głowę i nie masz myszki? Nie przejmuj się, jest myszka za 10 zł Xiaomi Wireless Mouse 3, moi drodzy. Nieużywana praktycznie parę razy na Blue Toucha. Czarna, fajna myszeczka za 10 ziko. Jak chcesz myszeczkę, no to normalnie możesz sobie kupić taką o, za 10 zł. Takie Tamagotchi, słuchajcie. Tak wygląda. Mam to nawet przy sobie i to nie jest zwykłe Tamagotchi, bo patrz na to, bo ono jest kolorowe generalnie, ale ono się różni tym, że ma dziurę. To jest dziura na takiej zasadzie, że wkładacie tam palca i możecie normalnie dotykać jakby po główce. Zobaczcie, tego zwierzaczka możecie dotykać po główce, bo jest taka kulka w środku, więc fajne generalnie. Tak wyglądają, moi drodzy, te rzeczy, które zostały wystawione. No i przypominam, widzowie, że Vinted jest to darmowa aplikacja do pobrania. Darmowa do pobrania. Przypominam też, że sprzedający nie ponosi żadnych opłat. Przypominam też oczywiście, że można wystawiać elektronikę i dodatkowo jest też taka usługa jak weryfikacja elektroniki, która polega na tym, że się wykupicie. No to najpierw ten sprzęt, który zakupiliście, zostaje wysłany do centrum weryfikacyjnego. Tam zespół specjalistów weryfikuje przedmiot w ciągu tam 1-2 dni roboczych. Dostajecie informację, czy wszystko działa. Jeśli działa, jeśli wszystko się zgadza, to otrzymujecie swój przedmiot sprawdzony, że działa itp. itd. Także bardzo fajna opcja. To był Vinted. Jeśli chcecie, załóżcie sobie konto. No i co? Dziękuję bardzo serdecznie. To był segment sponsorowany Vinted.
Spore.
O kurwa, Spore?
Haha.
Ja pierdolę, ej, pamiętam to, nigdy nie... Ja pamiętam, miałem przez przypadek tą grę, ona mi chujowo chodziła na laptopie i nigdy nie ogarniałem, o co w niej chodzi.
Pamiętasz Spore z 2008 roku? To była obietnica absolutnej kontroli nad życiem.
<laughs>
Od najmniejszej komórki po galaktyczne imperium, zapakowana w jedno pudełko od Maxis.
Nie kumałem, o co w tym chodzi.
Pierwszy raz klikasz i twoja mikroskopijna
Ja dalej gram? O kurwa, serio?
istota ewoluuje. Potem kładziesz podwaliny pod własne plemię, później tworzysz miasto, czy projektujesz statki kosmiczne, by w końcu ruszyć na podbój obcych światów. Przez chwilę
To było tak rozbudowane? Ej, ja stary kurwa, raz to chyba odpaliłem i człowieku nie wiedziałem, o co chodzi. Jakąś postać stworzyłem i nie wiedziałem, co mam robić.
Wszystko wydawało się możliwe, bo Spore dawało proste narzędzia, a jednocześnie pozwalało na szaloną kreatywność.
<laughs>
Różne kształty ciał, śmieszne głowy, dziwaczne bronie i pojazdy.
Kurwo głupia.
Większość graczy odłożyła tę odsłonę na półkę z napisem coś, co kiedyś było super, ale już się nie wraca.
Damn, smutna historia.
Znacznie prostszą, co nie znaczy, że gorszą wizję miała firma Wanderlust. Różowy detektyw,
O kurwa, ja pierdolę te gry takie point and click. Ile ich było wtedy, kurwa. Reksio i te inne takie kurwa rzeczy. Ja pierdolę. W tamtych czasach losowo w domu znajdowałeś jakieś takie gry. Czy w gazetkach one były, kurwa, czy ten i... Niesamowite to było. I to było takie gry ciekawe, nie? Ja pamiętam grę Wilki Zając, kurwa. Kojarzycie Wilki Zając w ogóle? Coś taką bajkę? Wilki Zając? To właśnie grę miałem też taką, Wilki Zając. No to było też mocne.
który potyka się o własne stopy. Gry z różową panterą pojawiały się jeszcze na przełomie lat 80.
What the fuck?
i 90., a potem epizodycznie na PC i konsolach jak SNES czy Game
To ruskie było chyba? Ta, to chyba było ruskie, no. Bo tam, no tak, chyba ruskie to było. Ale oni zrobili wersję polską później.
Boy. Wchodziłeś w buty tej różowej, zgrabnej pantery, żeby skakać po komiksowych poziomach, unikać strażników i rozwiązywać zagadki rodem z kreskówki. Od wprawiania w ruch dźwig.
Kurwa, te grafiki w tej grze, tych postaci, tak jakby choby ktoś kurwa w pańcie narysował ołówkiem tym paintowym.
Gra bazowała na lekkim humorze i skromnej mechanice.
Tak sobie myślę, że może przerzucę się na wegetariańską dietę i zacznę uprawiać jogę. Trzeba nad sobą pracować, no nie?
Ale wtedy to miało swój vibe i podobało mi się to, że wtedy praktycznie każda gra miała full polski dubbing, stary. Teraz już jest rzadkością, w sensie rzadkością, no wiesz, jakby tylko jakieś tam największe gry, które powiedzmy są mega, wiesz, AAA i tak dalej, mają dubbing. Wtedy każda gierka miała dubbing i ten dubbing był taki, nie wiem, może to jest kwestia nostalgii, ale wydaje mi się, że wtedy dubbing miał jakąś taką, tak spoko był, w sensie fajny był ten dubbing, taki kurde, taki bajkowy, ale taki nie cringe'owy, nie? Nie taki żenujący. A grałeś w Gratkę?
Spoko,
Tak, chyba tak. A pamiętasz Chicken Invaders? No oczywiście.
niezły pomysł.
No i nie można nie wspomnieć o dubbingu, gdzie nasza główna, różowa pantera, grana jest przez Cezarego Pazurę.
O. No tak.
Jak byłem mały, słyszałem o was wiele strasznych opowieści.
To wystarczyło, żeby poczuć się jak bohater bajki, w której każda plansza była jednym z odcinków serialu. Psychonauts, wydane przez Double Fine w
Ej, nie grałem nigdy w Psychonauts. Wiem, co to jest, a nie grałem w to nigdy.
2005 roku, to nie kolejna platformówka, lecz pełnoprawna podróż w głąb świadomości. Raz jesteś na stercie kości w nawiedzonym domu, innym razem nurkujesz w oceanie wspomnień, a za chwilę walczysz z przerośniętymi insektami, które symbolizują dziecięce lęki.
A słyszałem, że ogólnie spoko gierka.
Ale z czasem ta gra trochę zniknęła z radarów, bo choć doczekała się sequela, to oryginał często jest pomijany przez nowych graczy, przytłoczonych dzisiejszym nadmiarem gier AAA. A jednak, gdy przypominasz sobie ten moment, w którym po raz
Użycie piosenki kurwa z Club Penguin. Znowu. Szacunek.
pierwszy przeskoczyłeś przez twarz gigantycznego metalowego wroga, czujesz dreszcz. To właśnie magia Psychonauts. Gry, w której pomysłowość i
Dzięki za zacenzurowanie słowa praca. Nie ma problemu, jestem inkluzywny.
humor są tak świeże, jakby wyszły
To jest najlepsze miejsce w internecie dla bezrobotnych.
wczoraj. Świeże też są bułeczki ze sklepu, które mogą przypłynąć do was na przykład okrętem. Wyobraź sobie rok 2005.
No, was wtedy na świecie nie było.
Zamykasz się w pokoju, odpalasz przeglądarkę i wkraczasz na Antarktydę jako
Dobra, i teraz uwaga. Ja, jak wiecie, jestem specjalistą Club Penguin. Wiele razy już udowadniałem moim pojęciem na temat tej gry. No, zobaczymy, co teraz powie na temat tej gry. Czy ma rację? Będę wszystko oczywiście od razu punktował i będę mówił, czy ma rację, czy nie. No, wydaje mi się, że to jest ciężki orzech do zgryzienia. Zobaczymy, zobaczymy.
Club Penguin to była pierwsza
Czy ty grałeś może w taką grę, gdzie były takie dwa albo trzy domki i w jednym robiło się ciasta, a w drugim ubierało się ludki, zadawało im się oczy, uszy i WGL?
Pewnie grałem, stary, ale... Dobra, cicho, cicho, skupmy się.
Club Penguin to była pierwsza wielka społecznościowa gra MMO dla dzieci, która nie wymagała ani pudełka, ani instalacji, wszystko działało na wtyczce Flash.
Okej. Okej. Och, mój Flash, mój kochany Flash. Tyle z nim zawsze problemów, a jednak tęsknota.
Logowałeś się pod własnym, wybranym imieniem, na przykład Ramzes II, przebierałeś się w kapelusze, płaszcze i kolorowe piórka, a potem eksplorowałeś wyspę pełną minigier,
Oj tak, oh yeah. Robienie pizzy.
dyskotek, poszukiwań skarbów i nieustającej zabawy. To tu widzowie polskiego Pingwina mogli nauczyć się pierwszych zasad netykiety. Nie wrzucaj linków, nie zdradzaj danych, nie bądź niemiły. Chociaż nie wiem, czy miało to duże przełożenie na rzeczywistość. Club Penguin miało też swoje tajemnice.
Oj tak, tajemnice Club Penguin to, człowieku, najlepszy aspekt tej gry. Najlepszy aspekt tej gry był taki, że ludzie sobie wymyślali takie legendy, nie? Odklejone i dopóki jeszcze oczywiście Disney, k***a, nie wszedł z tym swoim gównem i nie spierdolił tej gry do końca, no to twórcy wprowadzali te rzeczy. I co jest ciekawe w ogóle, taka ciekawostka, Team Club Penguin był tak ogólnie oddany misji tego, że chcieli stworzyć taki bezpieczny świat dla dzieci w internecie, że na przykład jak napisałeś list do Club Penguin, to oni na wszystko odpowiadali. Że normalnie ci odpowiadali maile, można było pisać do nich listy i normalnie odpowiadali. Ja co prawda nigdy nie pisałem takiego listu, ale jest bardzo dużo historii na przykład, że dzieciaki pisały do Club Penguin o jakieś tam rzeczy i twórcy po jakimś czasie dodawali te rzeczy do gry, nie? No więc to goaty, goaty kurwa. No a później niestety już Disney wkroczył i... No i niestety.
Skarby w jaskiniach, podziemne tunele, okazjonalne eventy przerabiane na Halloween czy Mikołajki, a nawet tajny pokój agentów, do którego docierało się po rozwiązaniu zagadki.
No kiedyś tego nie było, kiedyś tego nie było. Kiedyś było coś takiego, że trzeba było, patrzcie, tutaj w prawym górnym rogu jest takie M, nie? I to jest ogólnie przycisk do zgłaszania graczy do moderatorów, ale generalnie w tym M było ukryte coś takiego, że jak kliknąłeś w taką literkę, to nagle wyświetlało ci się, że odkryłeś sekret i możesz zostać tajnym agentem i musiałeś wypełnić quiz, żeby dostać się do agencji. I jak wypełniłeś quiz i dobrze odpowiedziałeś na pytania, to zostawało się tajnym agentem. No i później chodziło się do tej agencji przez przebieralnię w grze.
Do którego docierało się po
Tak. Tutaj. Tylko że później wprowadzili jakiś kod, kurwa, nie wiem co to.
rozwiązaniu zagadki.
Dlaczego nostalgia? Bo dla niektórych była to pierwsza gra, w której
Opowiedz o basenie i shurikenach. Słyszeliśmy o tym zaledwie 100 razy. <laughs> Nie, nie powiem, nie opowiem tego.
poznawaliśmy prawdziwych znajomych przez internet. Z biegiem lat Flash umarł, a z nimi Club Penguin. Zamknięto serwery w 2017.
Damn.
Dziś wspominamy to jak fragment beztroskiego dzieciństwa, którego nie sposób powtórzyć. Było jakieś Club Penguin Island od
Gówno jebane, które chciało... Gówno, upadło kurwa po roku chyba, czy nawet mniej.
Disneya, ale wytrzymało cały rok i również zostało zamknięte. Dziś zostały po nim nieoficjalne, nostalgiczne, prywatne serwery, na przykład jakieś Club Penguin Legacy. No ale jak już poświęciłem czas na to Club Penguin, to grzech nie wspomnieć
O nie, teraz podje... ale będziecie się teraz jarać tym. O Boże, Panfu!
o Panfu.
A, kurwa, żałosna gra. Żałosna gra, która podpierdoliła kurwa Club Penguin, nie?
Weźcie wszystko, co powiedziałem przez ostatnie 2 minuty i zamieńcie pingwiny na pandy. O ile globalnie Club Penguin było dziesięciokrotnie popularniejsze od Panfu,
Co za żenada. I było pierwsze, kurwa, zacznijmy od tego.
to u nas w Polsce zupełnie na odwrót. Zamiast
Żenada, jak zawsze ja Ameryczka, słuchajcie, tak? Trendsetterizm. Oczywiście, kurwa, Panfu popularne w Polsce, a ja nie grałem, tylko grałem w Club Penguin, okej, no spoko, nie?
zimowego świata mieliście
Ja pierdolę, jak to wygląda w porównaniu do tego, kurwa. Co to kurwa jest? Jakby ktoś narzygał, obrzydliwy, kurwa.
tropikalną wyspę, zamiast jeżdżenia na sankach mieliście łowienie ryb, zamiast iglo mieliście domek.
Co to kurwa jest, nie?
Panfu przy okazji było bardziej edukacyjne, zasad kultury w internecie też was uczyli, ale też raczej nieskutecznie.
Bo jak ci zajebie kopa, to na kostkę to będziesz się obracał jak twoja stara w talerzu w mikrofalówie. Jak ci wypierdolę kapucyna w dwunastnicę, to będziesz kurwa czapkę nogami zakładał. Depresję to będziesz miał, jak ci dwunastnicę z aortą przestawia. Ja pierdolę, nie? Co za patola.
Być może dlatego w 2013 coś się komuś popierdoliło w głowie i wyłączyli czat.
<laughs> Ja pierdolę, żenada.
Serio, gra, w której pół czasu spędzasz pisząc, przestała oferować możliwość pisania. No a w 2017 Panfu zostało zamknięte. Nawet bez
Nawet skopiowali od Club Penguin zamknięcie gry w tym samym roku. Co za kurwa pety jebane. Przypominam, że Panfu było niemieckie.
jakiegokolwiek pożegnania.
Uuu, oho, niemieckie. Graliście w niemiecką grę, no spoko. Mi by było wstyd kurwa się przyznawać do tego.
I technicznie rzecz biorąc, też są jakieś fanowskie edycje, <laughs> ale niestety często wybrakowane z dużej części zawartości.
Nikt nie gra w to kurwa.
Odpalasz pierwszą grę Spyro the Dragon na PlayStation w 1998 roku.
O kurwa. Spyro.
I co widzisz? Fioletowego smoka skaczącego
Ale czy Spyro jest zapomniane szczerze i nikt nie pamięta? To jest jedna z takich gier, które kurwa raczej każdy pamięta Spyro.
po kolorowych wyspach. Niby prosta platformówka.
To jest bardzo jedna z takich kurwa głównych postaci maskotek PlayStation w sumie.
Każdy
Nie znam. Ja pierdolę. Weź kurwa, zaraz cię banuję z tego czatu.
poziom miał swój charakter. Lodowe pustkowia, tropikalne laguny, tajemnicze zamki.
Ja nie grałem w Panfu, tylko Awatarię i nawet zakładałem konta na rosyjskim WK, żeby mieć dostęp do bardziej rare tej gry, na przykład Awataria Tropicana. Szacunek.
Ruski agencie. Myślisz, że cię kurwa nie rozpoznaliśmy?
Wyobraź sobie rok 2011. W autobusie, w kolejce do lekarza, na przerwie w szkole.
Ja pierdolę Temple Run.
I nagle wszyscy patrzą w swoje smartfony, bo odpalili Temple Run.
Jesus.
Jeden palec przesunięty w lewo, by uniknąć przepaści, drugi w górę, żeby skoczyć przez korzeń drzewny, a w tle dzikie okrzyki małpiego demona, który nie odpuszcza.
Jesus. To był banger, no był.
Prosta.
Ej, to był taki banger ze względu na to, stary, że wiesz, to były takie pierwsze gry na telefon z takim, wow, to jest 3D? To nie jest jakiś kurwa 2D? Wiesz co chodzi, taka kurwa taka grafika na telefonie? Wiesz, to tak dopiero wtedy te gry takie się pojawiały, nie? Że 3D? Kurwa, what the fuck? Że to nie jest jakiś kurwa kolejny Angry Birds?
Możecie ją skądś kojarzyć. Biegniesz przed siebie po zniszczonej świątyni.
A co było pierwsze, Temple Run czy kurwa Subway Surfers?
Zero główkowania nad sterowaniem, bo wystarczy intuicja. W 1995 roku na ekranach pojawił się Rayman.
<laughs> O kurwa, Rayman, ja pierdolę.
Platformówka jak żadna inna. Artystyczne tła, piękne surrealistycznych
Jedynka kurwa była niesamowicie kolorowa jak na tamte czasy, kurwa, na PlayStation 1 w to grałem. Crazy.
krajobrazów, postać bez rąk i nóg, która z niezrozumiałych powodów lata w powietrzu, bijąc pułapki i zbierając lums. To było coś. Każda plansza wyglądała jak malowany obraz, a muzyka nabijała tempo twoich skoków. Rayman wyróżniał się tym, że poziomy miały ukryte sekrety,
Ale chyba najbardziej popularny Rayman w Polsce to był już ten 3D, nie? Tak mi się wydaje.
o których dowiadywałeś się z czatu z kumplami.
Bo pamiętam... O kurwa, gadu gadu, ja pierdolę. Ile ja bym dał, żeby to wróciło.
Rayman 2 przeniósł się w pełne 3D światy, a Rayman Origins i Legends kilka lat temu przywróciło odświeżoną formułę. Mimo to oryginalna dwuwymiarówka zdążyła trochę zniknąć z radaru. Dziś w sklepach cyfrowych, na konsolach retro trudno znaleźć jej ślady, a jeśli już, cena potrafi zaskoczyć.
Crazy. Na PS Vicie możecie sobie zagrać w Raymana 1.
Inna kwestia, że nowe pokolenia mogą być może w ogóle nie kojarzyć serii Rayman. Odpalasz Scribblenauts
Ej, Scribblenauts! Ej, to był taki goat, ja z tego miałem w ogóle odcinki na YouTubie do chuja. To było takie zajebiste. Ja tego kurwa nie kumałem w ogóle, o co z tym chodzi, nie? W sensie, jak to działa, że mogłeś wpisać kurwa cokolwiek i ci się respiło to, stary. To było crazy wtedy.
i nagle dociera do ciebie, że w tej grze granice wyobraźni przestają istnieć. Dostajesz magiczny notes, w którym możesz pisać niemal każde słowo. Od smok przez tornister
Ale pamiętam, że był problem chyba... Pamiętam, że był problem, że właśnie polskie słowa nie działały chyba wtedy. Nie wiem, czy teraz już jest po polsku, ale wtedy zawsze był z tym problem, że kurwa, po angielsku trzeba pisać.
po fagata, a przedmiot lub stworzenie pojawia się od ręki. <laughs> Nie no, gra nie miała wsparcia dla kurtyzan. W ogóle mam wrażenie, że kiedyś istniała kreskówka, w której postać miała ołówek i ona coś rysowała
Wow! Oho. Pomysłowy Dobromir?
i się to pojawiało, ale nie wiem, czy sobie tego nie wymyśliłem.
Albo zaczarowany ołówek, kurwa. Jak kurwa nie wymyśliłeś, debilu?
No w
Zaczarowany ołówek!
Poczekaj. Studio Małych Form Filmowych. Semafor w Łodzi. Ej, niesamowite, że wtedy te bajki wszystkie to k***a, nikt nic nie mówił w tych bajkach, nie? Pamiętam, jak jakiś czas temu na streamach się kłóciłem z wami, że Bolek i Lolek mówili, kurwa, i znaleźliśmy odcinki z Bolka i Lolka, kurwa, mówione.
Jeśli miałeś Face'a około 2009 roku, to nie dało się tego uniknąć.
Miałem.
Farmville nie tylko wszedł z buta, on wbił się z traktorem, gęsią i powiadomieniem, że twoja ciopka
O kur... Nie wiem, ja to grałem w te gierki, kurwa, na naszej klasie, co były jeszcze. Takie właśnie z farmy i te inne duperele. Pamiętam, kurwa, że siedziałem z ziomkiem w podstawówce na kompach i mieliśmy on, chyba to się nazywało, nie wiem, czy to, nie wiem, czy to Wiejskie Życie, czy to Farmerama, nie pamiętam, jak to się nazywało. Ale kurwa grałem, no i mi wysłaliśmy sobie nawzajem te zboże.
właśnie zebrała pomidory. To nie była gra, to był styl życia. Jeśli w latach 2010-2015 grałeś na kompie z 2 GB RAMu i Wi-Fi z limitem transferu, istnieje spora szansa, że znałeś Transformice.
Niesamowite. Oho! Uwaga! Transformice!
Ta gra po prostu była. Nie wiem, jak zdobyła popularność, ale nagle wszyscy byli myszkami, próbującymi wspólnie zdobyć kawałek sera i wrócić do nory. Proste? No, teoretycznie. Ale nikt nie mówił, że na planszy może panować absolutny chaos. Bo Transformice to nie tylko platformówka, to eksperyment społeczny. Masz 30 graczy, wszyscy grają jednocześnie, a wśród nich jeden zostaje szamanem. I to właśnie on buduje z desek, balonów, dynamitu, prowizoryczne mosty, katapulty, drabiny z pudła i nadziei. Czasem ci pomaga, czasem cię troluje, czasami wybucha wszystkich w pierwszych 5 sekundach.
Istnieje to jeszcze?
To gówno
Istnieje to jeszcze, chyba to na Steamie jest teraz w ogóle, nie? Do pobrania. Zagramy to kiedyś, gry z widzami, Transformice.
było Squid Game przed Squid Game. Ale dziś niewielu pamięta, że Transformice dalej istnieje. Jesteś może smakoszem piwa? <laughs> Ja pierdolę.
Tylko narkotyki twarde.
Bang, bang, bang.
Ja.
Dobra, ja to zrobię, bo jestem kurwa. Może pora skończyć już ten gameplay?
Fajny filmik. Fajny filmik. On grał na polskim serwie. A co, to źle? To jest jakieś gówno? Dalej w to gram? Serio? A ta gra się w ogóle cokolwiek zmieniła, kurwa?